Wyglądam trochę okrutnie. <laughs> O, patrzcie, nowy odcinek, drugi. Wow! Co my dzisiaj mamy robić? Tak, mam plan na telefonie, a nagrywam telefonem, więc... No, wiem. <clears throat> Najpierw, jak widzę, robimy filmik, gdzie przygotowuję się do podróży wielkanocnej. W ogóle wesołych świąt wielkanocnych, to już chyba ten czas, co? <laughs> Wszystkie te reklamy i tak dalej. No ale patrzcie. Muszę się przygotować na podróż, a jako że jeszcze nie wymieniłem opon na letnie, no to wymieniam opony na letnie. Trochę posprzątam w samochodzie, gdyż przez ostatni miesiąc naprawdę zapuściłem, gdyż przeważnie albo pracowałem, albo spałem. Niestety, takie życie. <clears throat> No i co jeszcze mogę powiedzieć, no. I dzisiaj jeszcze nagramy dwa inne filmiki. Taki mam plan. Czy wyjdzie? Nie wiem. Światła. Dobra. Najpierw muszę pójść wybrać pieniążki, gdyż mój mechanik nie ma takiego czegoś jak czytnik kart kredytowych. Jak? Jedziemy. Ech, to musiało mnie zaboleć. Więc zastanawiacie się, gdzie ja niby jadę w te święta wielkanocne. Ano zobaczycie, gdyż dlaczego by nie? Wiecie, jak to jest. Trochę niespodzianki, będzie na ten temat filmik, będzie fajnie, będzie super. Będzie rodzinnie, więc też mało będzie pokazane takich prawdziwych świąt wielkanocnych. O nie. O Jezu Chryste, ile samochodów. No jedź pan, jedź. No jedź. Dziękuję. <laughs> No musi być bardzo ciekawy format filmików, jak tak nagrywam, drodzy kochani.
Że no, tak po prostu wygląda, że telefonowo, a tu patrzcie. <laughs> Montażowa. W ogóle jak wam się to podoba, gdyż szczerze mówiąc, jak ja to nagrywam, to to jeszcze nie jest wypuszczone, to jest z parodniowym opóźnieniem, można by tak powiedzieć. Jak dosłownie po świętach zacznę to montować, więc to mam taki plan. Więc teraz po prostu nagrywam, ile wlezie, a potem lecę z montażem też, ile wlezie. I jest dobrze. Nie jest pusto. Yeah. W sumie to jest dosyć niebezpieczne tak trzymać kamerę. Znaczy telefon. <laughs> Nie mogę użyć tego car holdera, ale on mi cały czas odpada i nie wiem dlaczego. Chyba muszę kupić taki filmowej jakości, takie przystawki. To wtedy sobie tak przyssę tutaj do samochodu. A właśnie, też umyjemy dzisiaj samochód, więc będzie fajnie. Dobra, muszę się skupić trochę na jeździe, więc <clears throat> zobaczymy się za krótszą chwilę. Płaciłem pieniążki i zrobiłem małe zakupy, by je trochę rozdrobnić. O, baterię kupiłem na drogę. Kupiłem shelfie sticka jeszcze jednego, gdyż ostatni mi się rozwalił. Ten jest taki fajny, bo ma takie... Dobra, jest tani, no jest po prostu tani. <laughs> Kupiłem mały notesik na zapisywanie rzeczy, gdyż lecę przez papier jak... I kalkulator do pracy, gdyż nigdy nie za wiele kalkulatorów. Więc jedziemy. Opa! <laughs> Jedziemy załatwić ostateczną sprawę. O, właśnie, kupiłem jeszcze worki na śmieci, żeby mieć gdzie śmieci wrzucać. <laughs> Sorry za takie trzęsienie się, ale wiecie, jak to jest. Gdzie jest mój portfel? Pewnie część z was się zastanawia, czemu ja tutaj tak w ogóle nie nagrałem tego, jak wyciągam pieniądze, czy jak... O, drewo zbierają. Zastanawialiście się pewnie, czemu ja tutaj w ogóle tak się zachowuję, że no na przykład nie nagrywam tego, jak robię zakupy, czy jak wypłacam pieniądze z bankomatu. No, prawda jest taka, że no No nie wiem, trochę się tak też trochę boję, bo gdyż znam prawo. No, teoretycznie, praktycznie nie mogę nagrywać w sklepach, nie mogę nic robić bez pozwolenia właściciela sklepu. No i nie wiem, jak się po prostu przyzwyczaiłem, że no nie nagrywam, bo nie wypada, nie fajnie, a może ktoś by nie chciał. No, takie pierdoły. Teraz potrzebuję się skupić, kochani, więc zobaczymy się za 5 minut. To się zastanawiacie pewnie, gdzie ja w ogóle jestem, na jakim zadupiu. To jest ogólnie fajna miejscówka, fajny mechanik. To jest tu też stajnia w ogóle. Na obrzeżach Warszawy, więc fajnie. Tylko jest problem z tą drogą, gdyż już ją robią ponad rok. No, tak przez pierwsze 3 miesiące robili kanalizację, zostawili to na jakieś 2, 3, może 4 miesiące. I teraz zablokowali całą długość ulicy. No właśnie. Po co? Po co? Hej ho, hej ho! Szybko skończone, dosłownie pół godziny. Teraz kolejna sprawa, kolejna część naszego tutaj wielkiej przejażdżki. No to będzie wyczyszczenie tego auta i nagranie jednego odcinka. Wowi, wowi, wowi. O, zauważyłem, że mi się skończyła pamięć w telefonie. O, to będzie do poprawienia. Trzeba będzie sobie kupić jakąś małą, bardzo małą kartę SSD z, nie wiem, 100, 28, 300. Znaczy, no, dużo gigabajtów. Myjnia wolna. Circle K, hej!
Nie wiem w sumie, czy opowiedzieć, ten film jest przygotowany dzięki pomocy Circle K, że daje mi tutaj możliwość wykorzystania myjni. Szkoda, że nie za darmo. <laughs> Ale wiecie, druga jest za 50%, to obiecał ważny miesiąc, więc tamtą sobie kupiłem w marcu, tam pod koniec marca i teraz wykorzystałem sobie drugą. Szkoda tylko, że w tym czasie wzrosła cena myjni. Dobra, kończymy to! O mało co mi nie spadł mój rig, o którym też będziemy nagrywać dzisiaj filmik. Ej, zapomniałem nagrać filmika. O, niedobrze. Ej, za dużo teraz jest ludzi, żeby nagrać. Nagram w nocy. To jest bardzo dobry pomysł. No, jakoś sobie tu radzimy. Jedziemy. Przejeżdżamy przez czerwone światła. Jezu Chryste, ile jest tych czerwonych świateł. O, zgrozo wróciłem, kochani. Już wszystko umyte. Wrzuciłem materiały już na komputer, gotowe do edycji, co będzie po świętach dopiero. No tak, zapomniałem dzisiaj zrobić tych dwóch filmików. Ale jeden właśnie zrobię wieczorem. Więc pojawi się tutaj... Znaczy, <laughs> pojawi się na pewno w tym filmiku fragment. Co mam taką nadzieję, że się pojawił. Dodatkowo nagram jeszcze jeden taki filmik, na który wpadłem po drodze właśnie tutaj do domu. Jak nie nagrywałem. Może być bardzo fajnie, ale do tego czasu mam nadzieję, że wam się podobało, kochani. Dziękuję bardzo za oglądanie. Pamiętajcie, żeby zalajkować ten filmik, a jak wam się nie podobał, oczywiście łapka w dół. Nie będę tutaj się obrażać przecież. <laughs> Również skomentujcie, dajcie mi jakieś fajne pomysły na filmiki. A może nawet i jeśli chcecie wystąpić w filmikach, to mogę wreszcie zrobić ten filmik z komentarzami. Dodatkowo wiecie, subskrybujcie. Bardzo mi się przydadzą te subskrypcje. Kocham was, kochani. Do zobaczenia w następnym odcinku Nowogórskiego. Już jutro. <laughs>